W dzisiejszym odcinku, jeśli przegram miejsce czwarte do dziesiątego, to muszę kupić losowego skina, a jeśli będę miał to miejsce na przykład ym, pierwsze i trzecie, to nic nie kupuję, tylko gram dalej.
Okej, a więc zaczynamy pierwszą rundę, widzowie. No i co, mam nadzieję, że uda mi się wygrać. No pierwsza runda to boty, ale mam nadzieję, że mi się uda, bo no... Widzowie, zostawcie łapkę do góry, subskrypcję na kanale, a my y, zaczynamy tutaj z tymi gościuwami. No okej, tutaj mamy Colta, próbuję go rozwalić jakoś tutaj, okej. Okay. Mi się wydaje, dobra, rozwaliłem go, yy, więc lecimy po kolejnego. Tutaj jest osiem bit, ale no nie wiem, czy go chcę walić. Mm, dobra, jedna osoba zginie i już udało mi się, jest, dobra, osiem bita pokonałem. Ej, dobra, może będę miał pierwsze miejsce, no ale i tak już nie muszę kupować, nie muszę w pierwszej rundzie kupować żadnego skina. Yy, właśnie nie muszę kupować żadnego skina, mogę grać dalej, więc co, lecimy. No i tak to wygląda. Okej, a więc znaleziono graczy dziesięć na dziesięć, no i e, zaczynamy e, rundę. Ej, czemu nadal wczytywanie jest jakby od Mo? Dziwne, dziwne, ale dobra. E, mamy kolejną rundę, no i tutaj już nie mamy botów, więc tu już będzie trochę ciężej. E, mam nadzieję, że uda mi się jednak e, tutaj e, ugrać. Dobra, zabiłem Rozę. dziewięć, dziewięć osób na mapce. Okej, no tak naprawdę y, osiem osób na mapce, no bo ja, no to, no, ale no, ogól, no ogólnie dziewięć osób na mapce, ale beze mnie to osiem, więc tak to wygląda. Mm. No i co, tam jest taki Rico, no i ja się może na niego delikatnie sfokusuję, okej. Takie małe obrażenia mu trochę zadaję, okej. Uwaga, walę go, walę go, walę go, walę go, pięknie, dobra, chyba pokonany, tak, pokonany, o nie, o nie, o nie. O kurde, no i muszę kupować, widzowie, skina przez tego Mortisa. Przez Mortisa muszę kupić jakiegoś skina losowego, epickiego na razie. Ym, za błyskotki. Więc uwaga. Losujemy. No i uwaga, uwaga. Mam zamknięte oczy. I uwaga, co mi tutaj się wylosuje? No moim zdaniem on jest brzydki. Ej, mi się tak nie podoba on. Nie wiem czemu Faraotis, no ale muszę go wziąć. Więc biorę. Uwaga. Uwaga, uwaga. Jezu, jaki brzydki. Mi się tak nie podoba. Znaczy, no jest spoko, nie? No nie wiem, nie. Ja w ogóle o, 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 o tym Otisem nie gram, więc to też słabo delikatnie bym powiedział. No kurde, nie jestem zadowolony. No nie jestem zadowolony. Ale zagrajmy może sobie teraz inną postacią? Czy nie? No nie wiem teraz. Dobra, gramy krukiem. Yy, dobrze mi nawet na nim idzie, więc dobra.
Okej. O nie, no taki skin się trafił, że naprawdę, no mi się totalnie nie podoba. Napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba skin, ale mi się totalnie nie podoba. A więc dobra. Tutaj mamy Tika, okej, Asha, Amber, no nawet, nawet spoko gracza. Nie, no nie gadajcie, że już mnie zabije. Nie, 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 dobra, tak nie może być. Okej, ja sobie uciekam. Dobra, jest git. Jest, jest git, dobra, rozwalamy Power Cubesa. No i co, dobra. Tutaj ktoś jest w tych krzakach. No, Rico, właśnie. Więc uwaga, dobra, ja sobie tutaj go podjadę. Dobra. Okej. O, nie walnąłem go. Ej, bo ja zaraz zginę i ja nie skapnąłem się nawet. Dobra, dobra. Mm, mam nadzieję, że mam nadzieję, że tutaj nie zginę. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, dobra. No, dobra. Tylko zostało do rozwalenia trzy osoby i wtedy będę, wtedy będę już miał wygraną ten, więc no dawajcie, dawajcie, rozwalajcie się. Dobra, cztery osoby, dobra, je, jest, jest widzowie. Jest, okej, czyli nie muszę kupować już skina, to jest wiadome, ale też chciałbym tutaj wygrać. Okej, walę go, walę go tutaj delikatnie. Ym, no chciałbym y, właśnie wygrać, jak mówiłem, ale no nie muszę kupować skina, bo mamy miejsce trzecie. Więc naprawdę bardzo fajnie. I uwaga, dobra. O kurde, Cordeliu, no to fajnie pozamiatam, no. Ale dobra, no nie muszę kupować skina, więc ja jestem zadowolony. No i co? Mm, lecimy z rundą, tylko sobie odbiorę w karnecie dwa tysiące monet równo. No i co? Lecimy do kolejnej rundy, ale zmienię sobie może teraz postać. No i wezmę sobie Piperkę. Więc dobra, teraz już mam wszystko gotowe. Piperką będzie ciężej, ja nie umiem grać Piperką. No więc lecimy. Okej, a więc y, zaczynamy rundę i widzowie, pamiętajcie o łapce do góry i subskrypcję, bo te, naprawdę się starałem nad tym odcinkiem, no to musicie zostawić łapkę do góry i subskrypcję, bo no, trzeba było dokupić też błyskotki, więc no, polecam zostawić łapkę do góry. A, a ja tutaj zaczynam. Uwaga, no Tara, no Tara do rozwalenia, uwaga. Próbuję rozwalić, okej. O nie. Dobra, pyk, dobra. Ciachnięta, a więc idealnie. W ogóle tu nie ma tych power-upów z SpongeBoba niestety. Więc no nic nie zrobię. Niestety nic nie zrobię, ale dobra. Tutaj jest sam. Dobra, ulcik zaraz poleci może. Najgorszy ult w moim wykonaniu, nie? Najgorszy, Jezus. O nie, ej, bo ja zaraz zginę i będę musiał kupować skin.
Serio, widzowie, serio. Ej, bo ja muszę, widzowie, teraz kupować skina. Muszę jakiegoś losowego skina bardzo rzadkiego kupić, więc no... No niezbyt fajnie. Niezbyt fajnie. A więc okej, zaczynamy tutaj, wchodzimy w katalog i uwaga, bardzo rzadkie. No i co? Mm, losujemy. Jej nie mogę kupić, yy, więc bierzemy obok, która jest. No i ta wychodzi. Nie wiem, bajtowa B. No, no ona jest spoko, ale ja nie gram B, więc no tak średnio mi się podoba. No ale, no co ja mogę powiedzieć? No kupujemy tego skina, nawet ładny jest, ale no... Ej, dzisiaj skiny wszystkim się nie podobają, nie wiem czemu. A więc dobra, no kupiłem. No i widzowie, mamy kolejną rundkę. No i teraz gram sobie na Charlie. No i tak to wygląda. To jest ostatnia runda już na zadymie, na spokojnie. I no mam nadzieję, że już skina nie będę musiał kupować, bo tak to mnie naprawdę no wkurzę się. Będę musiał kupować jakiegoś skinka znowu. Dobra. A więc lecimy sobie. Tutaj jest Piperka, o nie, ona nam rozwaliła ten. Uwaga, uwaga. No nie, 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 nie pozwolimy tutaj, żeby... O nie, o nie, ona ma luta. Nie, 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 nie. Dobrze, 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 Mortis, brawo. Ej, dobrze, Mortis, dobrze. Akurat ładnie to ten wyjął, ale dobra. Idealnie się zrespił. Dobra. E, walimy tą Piperkę, ale coś nie wychodzi. Dobra, dobra, zginęła. Więc okej. No i co? Dowalimy tego Stu. Nie, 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 nie. Dobra, dobra, jest dobrze. Jest dobrze. Okej, w kon... I teraz podaj mi, Mortis. No Jezu, no jak podajesz? Dobra. Tutaj walimy, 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 walimy. Jest! Ej, dobra, Piperka tak źle teraz użyła ulta, bo akurat podskoczyła jak ten. Akurat podskoczyła, więc tak to wygląda. Dobra. Podaję tego Stu. No i proszę. Jest, dobra widzowie, no więc udało się wygrać. No i co? To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. No dwa skiny musiałem kupić. Resztę rund już udało się wygrać, więc to było na tyle. I co? Pa, pa!